Zapraszamy na mecz Champions League.
Pamiętajcie odcinek ze mną.
Jedna z ekipy dziewczyn coś tam i jeden...
E,
Jeden z ekipy chłopaków. Jak się czujesz?
Co?
Jak się czujesz?
Dobrze.
Ale jak się czujesz?
Mm. Gdzie moja? Ja jestem nagrywana.
Dobra. Dobra, gracie meczyk do, pie- do, do pięciu, najpierw potem do dziesięciu.
Nie ma w ręce! Moja!
Z autu może. Sędzia, sędzia pozwala. Unc, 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 unc.
Gol!
Nie, sędzia nie uznaje. Sędzia nie uznaje.
Chciałem, wyszłem kłamczuchu.
Nie uznaje, powtórka.
To się nie uznawaj, a i tak jest.
O dobra, może być, może być. Masz karny. Nie, ona. No bo oszukiwałeś.
A.
Dawaj. Teraz sędzia wkracza w grę. Sędzia wkracza w grę.
No ale nie ma!
Sędzia wkracza w grę. Podasz mi?
Dobra.
Sędzi piłkę.
I teraz daj mi, daj mi, daj mi, bo to będzie nie fair.
Wpadła. Sędzia teraz będzie ci pomagał tutaj.
Nie, wszędzie nie może pomóc. Nie gram, do widzenia ludzie.
A dlaczego? No ho!
Pomagałeś.
No ja mówię, że tylko raz strzelę gola. Czyli, moi drodzy, naszym nowym królem Champions League zostaje dziewczyna. Uuu! Dajcie subika, łapkę w górę, bo chłopak przegrał i dziewczyny są lepsze. Pa!